Siemanko wszystkim, dobry wieczór. Dobry wieczór, bo jest godzina dwudziesta druga trzydzieści cztery. Z tej strony Szymon, znany również niektórym Szymon z Radia Galimax. Dzisiaj przybywam do Rzeszowa z tajną misją, mianowicie będziemy obczajać tajną imprezę. Jest to coś nowego na rzeszowskim rynku. Bynajmniej ja nie pamiętam w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu lat, żeby tego typu impreza miała tutaj miejsce. Rzeszów nie jest dosyć dużym miastem w porównaniu na przykład z takim Krakowem. Jeśli chodzi o rynek muzyczny, no to na co dzień niewiele się tutaj dzieje. Ktoś wpadł na taki pomysł, żeby zorganizować taką typowo rave, nielegalną imprezę. Większość rzeczy na temat tej imprezy była owiana tajemnicą do dnia dzisiejszego. Dopiero dziś dowiedzieliśmy się, w jakiej lokalizacji się to odbędzie. Każdy, kto chciał uczestniczyć w tej imprezie, musiał się zapisać u promotora. Warunkiem uczestniczenia w imprezie było podanie swojego numeru telefonu, który będzie tak jakby przepustką do wejścia. Przy okazji dziś, dopiero dziś, w dniu imprezy, dostaliśmy es em esy z koordynatami, w którym miejscu ta impreza się odbędzie. Wszystko do tej pory było owiane taką tajemnicą. Ja mam nadzieję, że wyjdzie coś z tego ciekawego. Zaraz wyruszymy w docelowe miejsce i postaram się wam pokazać co nieco. Jeszcze krótki spacerek po napój energetyzujący, żeby się nie chciało spać. Dodam jeszcze tylko, że impreza nazywa się Boiler Rush. Brzmi prawie jak Boiler Room, ale chyba właśnie o to chodzi. A sama impreza odbywać będzie się tutaj. Miejscówka dosyć znana.
Four, three, two, one. Shout to the north side, shout to the south, step to the rhythm down on the dance floor. Do you like that now? Do you want more? I get hype, I get, I get raw. Shout to the north side, shout to the south, east to the west, yeah, we going out, out. If you're in town, then give me a shout. Party going take it back to your house. Shout to the north side, shout to the south, step to the rhythm down on the dance floor. Do you like that now? Do you want more?